Siema, siema! Biznes się kręci, kurczę. Zawsze zajarany jestem, jak odbiorę paczkę i tego trzeba y, rozpakować. Ten, szesnaście, ochnik, o, nawet jest ochnik. Już wiadomo, co będzie. szesnaście, ten, dwanaście sztuk y, tych y, listonoszek, takich torebek męskich, nie? Kupiłem po pięć złotych. Używane, co prawda, ale ten będę sprzedawał, jak już będę mógł sprzedawać, to będę sprzedawał. No i zamknę okno. Będzie lepiej słychać. Będę sprzedawał y, dla widzów po piętnaście, a tak ogólnie po dwie dychy będę sprzedawał, nie? To piętnaście złotych do przodu, nie? I tak biznes wygląda. Tanio kupić, drogo sprzedać, nie? Nie mogę się doczekać. Saszetek. Dobra, jedną odłożymy na razie. No mamy pakę. Jej, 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 jej. Ja przez miasto sto sześćdziesiąt. Jej, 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 jej. Gazowanej cały karton. Ja przez miasto sto sześćdziesiąt. He. Dobra, patrzymy. Ach, saszety. Trochę do prania widzę. Jedna. Skąd ona to ma? Ja przez miasto sto sześćdziesiąt. Ach, dobra, tak zrobimy. Także dla widzów, kto będzie chciał, dobra polska marka, fajna, no. Widać, że dobre rzeczy szyją. Nie w jakimś li lipnym kraju. Nie, no nie wiem, czy w Polsce, czy nie w Polsce. Saszety. O, chyba sam będę chodził w jakiejś. Saszeta. Fajna, kurczę. To skóra? Chyba nie. Ale fajne. No kurczę, w takim stanie to ja rozumiem. Ona mówiła, że taki trochę słaby stan. Tutaj jest... A, to odpadło. No, dobry stan. No, niektóre będą w słabym stanie, nie? Ale to tam się sprzeda za dziesięć złotych na przykład. No fajne. Ale zaraz przymierzymy sobie. Jej. Skąd ona tego tyle miała? Nie wiem. Zobaczyłem, że tam ma do sprzedania chyba cztery. Później zobaczyłem jej ogłoszenia, jeszcze tam miała osiem. Ja mówię, że wszystko wezmę. I wziąłem za, za sześćdziesiąt złotych, nie? Wszystkie. Teraz jak ja to robię? Co ja tu robię? Tarararararara, co ja robię, co ja robię? Jej, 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 jej. Dobra, już nie będę się bawił. No takie saszety. Ochnika. O. Saszety, dobra, paku-, wypakujemy wszystkie. Ach, o, jeszcze nereczka. Kurczę, wszystko jest. Nerka fajna. A, trochę lipna, no, popękana. No co zrobić? Za dziesięć złotych się wystawi.
Ale saszeta fajna. Ochnika. Już wam pokazuję. Ochnik. Tutaj trochę popękane na górze. Ochnik, ale ta saszeta fajna. O, taka torebeczka. To jest na, na mycie się. Na mycie torebeczka. Znaczy, na, na taki przybornik do tego. Nie pamiętam jak to się... Kosmetyczka, o. Kosmetyczka. Kosmetyczka ochnika. Tego, tego. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. <laughs> Biznes zaczęli, jak już można było kręcić biznes. Ale czasy były kiedyś. No taka saszeta, tylko też popękana trochę. Takie coś. Dobra, tutaj mamy ochnik. Ale za sześć dych się opłacało, nie? Nawet i po dziesięć złotych sprzedać to już dwa razy drożej, nie? Ochnik też fajna, kurczę. Chyba ta fajniejsza. Taka ochnika. Tutaj logowane paski. Ta jest w dobrym stanie. Nawet w bardzo dobrym. O, tutaj mamy. Ta jest fajna saszeta. Fajna, no. Po piętnaście złotych. Dla widzów, dla was po piętnaście złotych, nie? Co tam będziecie chcieli, jak ktoś będzie chciał. Ochnik, bardzo fajna firma, nie? Chyba sam będę nawet w jednej chodził. Ochnika. No, zaraz co tu mamy? O, tu mamy saszetę. Saszeta, saszeta, tego, tego. To z Calvinem Kleinem mi się kojarzy. Ta, ta saszeta akurat. Taka saszeta. Takie coś. Tu mamy jeszcze... A, tutaj taką samą. Skąd ona to miała, to ja nie wiem. Tyle sztuk. Jeszcze drugie pudełko jest. Taka saszeta. Wszystkie logowane te. O, i tu jeszcze jedna jest. Tylko że ta do prania widać. O, ta w lepszym stanie. Tutaj może będę chodził. Nie, no nie skóra. Skóra prawdziwa to to nie jest. Saszeta, taka jak ja mam tutaj na sobie. Dobra, otwieramy drugie. Dobra, to przełożę. Także po piętnaście złotych, nie? Jak ktoś będzie chciał, to na Vinted wystawię, nie? Jak będę mógł sprzedawać już, nie? No. Dobra, drugą otwieramy. I tu kolejne sześć jest. Kolejne sześć. Sześć sztuk. Myślałem, że większa paka będzie taka. No bo dwanaście sztuk to dosyć dużo, nie? A to nie taka duża była znowu. Jej, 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 jej. Wody gazowanej cały karton. Ja przez miasto sto sześćdziesiąt. Jej, jej, ochniki. Ła, taka wielka, ty. Tą chyba tacie dam. Taka wielka.
No, ta fajna. Tata lubi takie duże, nie? Tata większy ode mnie. <laughs> Ta fajna i w dobrym stanie, nie? Ochnik. No fajne. Ta jest taka sama jak ta, tylko że ta jest większa dwa razy. Fajna. W dobrym stanie. Nawet w bardzo dobrym. Tutaj mamy saszety. Saszety. Dobra, wyciągnę wszystkie. Jej, jej, biznes się kręci. La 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 la. Dobra, to będzie do wyrzucenia. Dobra, co my tu mamy? Ochnik. A, to odpada? Nie. Trochę się kręci jakoś. Już dziwnie się kręci. Ochnik. No też dobry stan. O, te są już lepsze, te w lepszym stanie. U, panie. Nie no, to, to trzeba będzie. No, większość w średnim stanie, ale po piętnaście złotych. Ja sam będę chodził. Chyba w tej, może w tej dużej. Nie wiem, jak tata będzie chciał, to dam tacie, jak nie, to, to w tej małej będę chodził. No za pięć złotych ten. Takie coś. Ochnik. Także jak ktoś chce, to dajcie znać, tam napiszcie do mnie w komentarzu na przykład. To za piętnaście złotych mogę oddać, nie? Skąd ona to ma? Takie coś. Może używała sama, nie wiem. Takie coś. Co my tu jeszcze mamy? Ochnik. Ochnik, torebełnia. Taka sama, tylko bez, bez metalowej tej. Ale ta w lepszym stanie, nie jest wytarta. Dużo jest tych właśnie. Takich. Tego, tego typu Benz. Tego typu, nie? O, tu jeszcze jest. O. Jakiś coś. Dużo. Ty, może coś zostawiła jeszcze. Dużo jest tego typu, chyba ze cztery. Takie cztery są. Takie. Dobra, po piętnaście złotych mogę sprzedać. Dzięki, pozdrawiam. Piszcie jakby co. Na razie.